W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowałem do Bytomia. Jestem przy szybie Krystyna i szybie Ewa, dawnej kopalni Szombierki. Zobaczcie, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Kiedyś tutaj robiłem już film. Byłem tutaj, także zobaczymy i porównamy to, co było, a to, co jest. Tutaj mamy wieżę szybu Krystyna. A tutaj z prawej strony jest likwidowana, no wieża może nie, no ale likwidowany wyciąg górniczy, także są już zdjęte liny z kół. No i nie wiadomo, jaki los czeka dalej ten wyciąg. No a tutaj mamy ten szyb Krystyna. No i tutaj zobaczcie, już liny na szybie Ewa są ściągnięte. Cisza, spokój. Tu już widzimy też złom wyciągnięty z szyb. Naczynia wyciągowe też popalone, liny tam leżą. Spróbuję tam podejść bliżej, także może uda mi się coś więcej sfilmować. Przejdę tutaj wkoło tego ogrodzenia. Piszą wszędzie, że teren monitorowany. Nie wiadomo, jak to wygląda tam. Czy są jakieś czujki, czy jest jakaś ochrona. Tutaj taki ładny baner reklamowy, szyb Krystyna Bytom. No i w pięknym słoneczku wieża szybu Ewa.
No to teraz wszedłem do cienia, także zobaczcie, tu jest jakiś projekt chyba taki zagospodarowania tej wieży. No to byłoby naprawdę coś pięknego, gdyby to odrestaurować i zrobić z tego, no nie wiem, jakąś kawiarnię tam na wieży. Wiele przecież takich wież jest wykorzystywanych jako kawiarnie, miejsce spotkań. Zobaczmy sobie tak, jak to tam wygląda. Także jak tutaj byłem poprzednim razem, to jeszcze koła linowe na szybie Ewa się kręciły. A teraz już liny są zdjęte, także już to jest znak, że kopalnia już nie istnieje. No, od tej strony jest taki mur. O. No niesamowita jest ta konstrukcja tej wieży. Tutaj wewnątrz mamy jakąś taką ciekawą konstrukcję metalową. Taka kratownica nitowana. Może gdzieś jest jakaś dokumentacja tej wieży. Wtedy można by było coś więcej powiedzieć na temat konstrukcji. Teraz się pokazała też wieża szybu Ewa.
No, w tym słoneczku się bardzo ładnie prezentują obydwie te wieże. No, ale jedna i druga są zupełnie innymi wieżami. Ta wieża tutaj szybu Ewa to jest wieża jednozastrzałowa. Tutaj był szyb wentylacyjny, jest taki niebieski keson. Tam nie będę wchodził za to ogrodzenie, bo widzę, że tam są jakieś czujniki. Może się jakiś alarm włączyć i mogę mieć jakieś problemy. Także tu wam pokażę zza ogrodzenia. Chociaż na te wieże to w zasadzie z większej odległości się lepiej prezentują jak z bliska. No tutaj mamy budynek maszyny wyciągowej. Tam gdzieś jakiś dzwonek się co chwilę włącza. Nie wiem, czy to mnie wyczuwa. Coś tam gdzieś dzwoni bez przerwy. No ale ja jestem za ogrodzeniem, także.
Tutaj, gdzie mamy te blachy, no to musiał być budynek już tutaj nadszybia tego szybu. No to zostało tutaj ucięte. Można by to było w jakiś sposób też tutaj zagospodarować to. A teraz pójdę tutaj w kierunku tego drugiego szybu, szybu Ewa. Z tamtej strony było wszystko ogrodzone. Nie dało się dojść. Zobaczymy z tej strony. Idę tutaj od strony ulicy. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Tu jeszcze jakieś tablice. Centralny Zakład Odwadniania Kopalń w Czeladzi. Pompownia Szombierki w Bytomiu. No i tak to wygląda tutaj od tej strony. Tutaj widzimy pocięte już liny, popalone. No tutaj mamy naczynia wyciągowe, też popalone. Też już jest wszystko jako złom wsadowy. Tyle zostało z lin nośnych.
No moi drodzy, krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. No taki smutny odcinek, bo kolejny etap naszego polskiego górnictwa został zlikwidowany. Została zdjęta lina wyciągowa z szybu Ewa, także kopalnia przestaje istnieć. No a ja Was proszę o komentowanie, lajkowanie i subskrybowanie mojego kanału, jak również zapraszam Was na kolejny film. Do zobaczenia.